No i witam ponownie. <clears throat> Jestem w kolejnym gołębniku. Tu też musiałem poprzerzucać z tego środkowego, bo tu mamy młode. No niestety musiałem zająć dużą przestrzeń, bo ich jest sporo. Powiem wam, że tego roku po 74 gołębiach, gdzie nie po wszystkich są parach młode, nie? I młodych było około do tej pory około 170, między 160 a 170. Tyle tego było do tej pory. A teraz jak się spierzą, to już widzę, że się kończą niektóre. Jeszcze będą znosić jajka, bo już powoli zaczynają. W tym gołębniku nie, też nie. Tu widzę, że już chyba też pierwszy już są jeden. Musiałem takie zabudówki porobić, no bo niestety tu mam więcej par. To jest samczyk, ale on też jest po szczepieniu, go niestety poraziło. Samica też po szczepieniu taka dziwna. Fajnie wychodzą te siwym. Siwek już zeszłoroczny samiec, ale powiem wam, że fajne gołębie wychodzą. U kolegi jest jeden siwy, są dwa kalinki. O, też samica nie mogła długo znieść jaj. Lubię też te gołąbki, kurczę. Po tym też jest kilka. Po tym są chyba trzy młode. Po tej samicy takiej w środku też jest sporo młodych. Też karpioczek samiec. Czerwony. To jest też para. A po tej parze też fajne wychodzą. Po tej samicy tutaj nie widzę nic na razie. Ale myślę, że jeszcze coś się uda. Sypniemy im tam lecą, zobaczymy jak. No, niektórzy już są na dole.
Karpiatej coś się stało, widzę, że gdzieś zahaczyła. No, młode wychodzą. Są tu takie ptyśki, które ledwie przetrwały. Gołębie się zaczęły pierzyć, przestały je karmić, tak ledwie, ledwie, ledwie. Nie wiem, co się porobiło. Te ptyśki są po tym karpioku. Ale ten samiec tak się nimi za bardzo nie interesował. Pierwsze wychował super, a to nie wiem, czy przychorowały i zostawił i tak. Ale sobie radzą. Samiec super. Młode się pozbierały. I rewelacyjnie wyglądają. Już teraz. Zeszłoroczne. Brat i siostra. Ta samiczka to jest zeszłoroczna. No tutaj te kalinki jasne. Jeden wychodzi. Często wychodzą takie jak mama. Albo kaliny. Po tym czerwonym i po tej kropiatej.
Tu obejrzymy czerwonego samca. Tak jest. U mnie są dwa teraz. A nawet fajne te czerwone wyszły. Jeden można powiedzieć rewelacyjny. On jest tamtą samiczką. Młodą. Późną jesienną. Oczywiście dzik. O, tu nie wychodzi. Tak jest jak jest zrobić gołębnik. Bez sensu. Ale mam wreszcie uchwyconą tą samicę młodą. Ona się robi fajna samiczka. Dzik jeden. Młoda samica. Białe lota. Ale głowa fajna. Mamusia i córeczka. Córeczka też się fajna robi. Muszę to uchwycić. Dzik jeden. No i tak to wygląda ta hodowla. No trzeba je pilnować, żeby je choroby nie łapały. Ale niestety już widzę, że kał wodnisty. Ale dostały teraz troszkę węgla, różnych witamin, jeszcze dodatkowo innych. Zobaczymy, co się zrobi. Powinny wrócić do normy.
Tu siwa samica, samiec i takie gołąbki.